Odczyt z pola dla Agnieszki urodzonej 13.02.1982 roku. Widzę tu konflikt. Twoja niezależność uczuciowa wskazuje na głęboki brak miłości i jest to brak miłości matki. Jakby w środku wciąż była część ciebie, która czeka, aż ktoś wreszcie ją zauważy i przytuli bez warunków. Często dajesz siebie bardzo dużo. Wsparcie, troskę, zrozumienie, ale zapominasz, że ty też potrzebujesz tego samego. Twoje odczucie istnieje tylko dla innych. Pokazuje zmęczenie i zagubienie w relacjach, w których łatwo zatracić siebie. Tutaj widzę w rodzie pojawia się temat niedotrzymywania procedury prawnej. Coś, co zostało zatajnione, pominięte, być może dotyczące nazwiska, dziedziczenia lub pochodzenia. To niesie w sobie niejasność i pytania o przynależność. Kim naprawdę jestem? Skąd pochodzę? Do kogo należę? W Twoim życiu może się to objawiać jako trudność w zaufaniu, w poczuciu pełnego bezpieczeństwa w relacjach. Jakby zawsze istniało jakieś ukryte ale. Twój umysł jest zbyt czujny, zbyt często próbuje wszystko zrozumieć, kontrolować, analizować, a emocje chcą tylko być zauważone i wysłuchane. Potrzebujesz spokoju, chwil ciszy, w której naprawdę usłyszysz siebie, bez przymusu, natychmiastowego działania. Kiedy pozwolisz sobie poczuć bez oceny, przyjdzie ulga. Przeszkodą tutaj widzę, jaka jest, że osłabia cię wspomnienie kpiny i pogardy. Momenty, w których zostałaś zraniona słowem, oceną, brakiem szacunku. Ten cień wciąż wpływa na to, jak widzisz siebie. Może powodować, że wątpisz w swoją wartość i boisz się otworzyć. To właśnie ten stary ból, a nie rzeczywistość, trzyma cię w emocjonalnym napięciu. Masz wspaniały atut. Twoja przenikliwość to ogromna siła. Wiedząc i widząc głębiej, potrafisz dostrzec prawdę, nawet jeśli inni jej nie zauważają. Ten dar może pomóc ci przebić się przez własny emocjonalny pancerz, ten, który powstał z bólu i ochrony. Kiedy pozwolisz sobie zaufać swojej intuicji, twoja wrażliwość stanie się źródłem mądrości, nie ciężarem. Co by było dobre dla ciebie? Nie ufaj pozorom, zaufaj temu, co czujesz naprawdę. Kiedy pojawiają się nowe możliwości, nie analizuj ich z lęku. Pozwól sobie działać spontanicznie, korzystać z okazji, które przynosi życie. Nie musisz już wszystkiego rozumieć ani kontrolować. Wystarczy, że pozwolisz sobie być obecną i wierną sobie.